W pierwszej części przyjrzeliśmy się teorii oraz aspektom technicznym pracy z kolorem w Photoshopie. W tej części omówimy narzędzia. Narzędzia do pracy z kolorem można podzielić na dwie grupy. To narzędzia do wprowadzania koloru oraz narzędzia do edycji koloru. Edycja koloru, edycja zdjęć to jedna z głównych funkcji Photoshopa i jest to temat na odrębny i to obszerny kurs. Główne narzędzia do edycji koloru znajdziemy w menu Obraz, Dopasowania. W końcu Photoshop pomyślany jest przede wszystkim właśnie jako program do obróbki zdjęć. Ale w tym filmie skupimy się tylko na tych narzędziach, które przeznaczone są do wprowadzania koloru. A te podstawy pracy z kolorem podzielimy sobie na dwie grupy. Pierwsza, dodawanie nowych kolorów do naszego projektu. Omówimy sposoby definiowania kolorów oraz narzędzia do pracy z kolorem. I drugie zagadnienie, pobieranie koloru z już istniejących obrazów. Zaczynamy. Aby wykorzystać nowy kolor w naszej pracy, musimy go najpierw wybrać. Podstawowe narzędzie do definiowania kolorów w Photoshopie to próbnik kolorów. Jest dostępny z poziomu dwóch ikon znajdujących się w dolnej części przybornika. Te dwie ikony to kolor pierwszego planu, zwany też kolorem narzędzia, oraz kolor tła. Kolor tła wykorzystywany jest w innych sytuacjach niż kolor pierwszego planu, a o tych różnicach będziemy mówić w dalszej części. Ale w obu przypadkach uzyskamy dostęp właśnie do próbnika kolorów. Wystarczy kliknąć na wybranym polu. Klikamy na polu kolor pierwszego planu i widzimy znany nam z pierwszej części próbnik kolorów. Sprawdźmy też od razu drugie pole, czyli kolor tła. Klikamy. Ten sam rezultat, czyli dostęp do próbnika kolorów. Kolor tła pełni inne funkcje, na co wskazuje jego nazwa. My zatrzymamy się przy kolorze pierwszego planu. Aby wybrać kolor, rozpoczynamy od suwaka koloru. Po zdefiniowaniu koloru możemy zmodyfikować jego odcień, korzystając z pola koloru. Popatrzmy uważnie na suwak koloru. Ten widok powinien nam być już znany. Układ kolorów co prawda umieszczony jest w Photoshopie pionowo, ale jest to właśnie wykres światła widzialnego, czyli kolory ułożone zgodnie z długością fal elektromagnetycznych. Suwakiem wybieramy kolor. Możemy także kliknąć w dowolnym miejscu tego pola. Po wybraniu koloru możemy dopasować inne jego atrybuty, takie jak nasycenie czy jasność. Mówiliśmy w poprzednim filmie, że kolor to liczby. Photoshop informuje nas na bieżąco, jakie wartości liczbowe ma dany kolor i dotyczy to wszystkich trybów jednocześnie. Możliwa jest również odwrotna sytuacja. Jeśli potrzebny nam konkretny kolor i znamy jego wartości liczbowe, to wystarczy je wpisać. Oczywiście musimy też wiedzieć, dla jakiego trybu przeznaczone są dane liczby. Najczęściej z taką sytuacją spotykamy się w przypadku trybu cmyk. Znając wartość koloru, nie musimy się ponadto martwić, jak wygląda on na ekranie naszego monitora. Na przykład 100% cyjanu zawsze na wydruku będzie czystym niebieskim, nawet jeśli na naszym ekranie wyświetla się jako niebiesko-czerwony lub czasem niebiesko-żółty.
Jakie jeszcze możliwości daje nam próbnik kolorów? Na przykład możemy porównać bieżący kolor, czyli ten ustawiony aktualnie w polu kolor pierwszego planu, z nowym, czyli tym, który teraz definiujemy. Klikając OK, zatwierdzamy wybrany kolor. Jeszcze raz sięgnijmy do próbnika i powróćmy do porównania. Pola nowy i bieżący przydają się na przykład w sytuacji, gdy szukamy nowego koloru, ale różniącego się subtelnie od bieżącego, na przykład nieco ciemniejszego. Z prawej strony tych dwóch pól wyświetlane są jeszcze dwie dodatkowe informacje. U góry niekiedy pojawia się niewielki trójkąt informujący, że dany kolor nie będzie możliwy do uzyskania w druku, a poniżej, czyli ten widoczny teraz, sugeruje nam kolory, które bez problemu wyświetli każda, nawet najbardziej ograniczona przeglądarka internetowa. Podobną rolę spełnia także opcja tylko kolory z palety internetowej. Po jej zaznaczeniu pole koloru wyświetli nam jedynie te kolory, które mieszczą się właśnie w tym bezpiecznym zakresie. Jest to tylko 216 kolorów. Normalnie, przynajmniej w teorii, możemy wybierać spośród ponad 16 milionów kolorów. Opcje przydatne na przykład gdy projektujemy grafiki przeznaczone do zapisu, choćby w formacie GIF. Kontynuujemy omawianie próbnika. Biblioteki kolorów. Wspomnieliśmy w poprzednim filmie, że druk offsetowy realizowany jest z pomocą czterech kolorów farb, ale podczas druku można wykorzystywać także kolory dodatkowe. W tym celu opracowano zestawy specjalnie przygotowanych farb. W tym miejscu znajdziemy takie właśnie zestawy kolorów dodatkowych, z których w razie potrzeby można skorzystać. Do najpopularniejszych należą kolory z palety Pantone. Kolory nie powstają w tym wypadku w procesie mieszania. Kolory Pantone to konkretne kolory oznaczone specjalnymi numerami. Kolory dodatkowe to także kolory fluorescencyjne, czy też złoty lub srebrny, czyli w wielu wypadkach kolory niemożliwe do uzyskania z pomocą standardowych farb CMYK. Powróćmy do próbnika kolorów. Pozostała nam do omówienia ostatnia funkcja, czyli dodaj do próbek, ale wrócimy do niej za chwilę. Zgodnie z tym, co już mówiliśmy, identycznie posługujemy się próbnikiem, pracując z polem kolor tła. Suwak, pole i gotowe. Nad polami z kolorami znajdziemy dwie niewielkie ikony. Jedna, czyli przełącz kolory pierwszego planu i tła, zamienia miejscami obie próbki koloru. Wygodniej nacisnąć klawisz X na klawiaturze. I druga ikona, domyślne kolory pierwszego planu i tła, klawisz D. Jako kolor narzędzia ustawiona zostanie czerń, a kolorem tła będzie biel. Próbnik koloru to podstawowy, ale nie jedyny sposób na wybieranie kolorów w Photoshopie. Zobaczmy teraz dwa panele. Pierwszym z nich będzie panel kolor. Jeśli nie jest dostępny, sięgnijmy do menu okno. I tutaj znajdziemy panel kolor. Nazwy paneli ułożone są w tym miejscu alfabetycznie, co ułatwia wyszukiwanie. Można także skorzystać z klawisza F6.
Widok w panelu Kolor jest konfigurowalny. Aktualnie widzimy tak zwany sześcian barwny. Widok podobny do tego z próbnika. Mamy do dyspozycji suwak i pole koloru. Wbrew pozorom to naprawdę potężne narzędzie do pracy z kolorem. Popatrzmy do menu panela. Sporo różnych opcji związanych ze sposobem wyświetlania i wybierania kolorów. Wiedza o trybach koloru jest naprawdę przydatna, dzięki temu możemy pracować z kolorem świadomie. Wybierzmy możliwość pracy z kolorami opisywanymi zgodnie z modelem CMYK. Kolor możemy definiować, wpisując wartości liczbowe, a także pracując z suwakami. Tak na marginesie, suwaki dostępne w panelu Kolor mogą być pomocne w zrozumieniu trybów kolorów. Poniżej możemy zdefiniować drugi sposób pracy z kolorami, w tej chwili jest to widmo CMYK. Inne warianty dostępne są albo z poziomu menu panelu, albo pod prawym klawiszem. Zobaczmy jeszcze raz do menu. Naprawdę sporo użytecznych opcji. Informacje o kolorach, a tym samym sposób ich wybierania możemy określać na wiele sposobów. Przewaga panelu Kolor nad próbnikiem jest też taka, że w przypadku panela nie musimy korzystać z dodatkowego okna dialogowego, co spowalnia pracę. Teraz kolory mamy pod ręką. Klikamy lewym klawiszem i definiujemy kolor pierwszego planu. Widzimy tutaj również te same pola, które dostępne są na przyborniku. Aby wybrać kolor tła, wystarczy zaznaczyć pole Ustaw kolor tła lub podczas korzystania z widma przytrzymać klawisz Alt. A kolejny panel ułatwiający pracę z kolorami to panel próbki, również w razie potrzeby dostępny z menu okno. Panel próbki służy do gromadzenia tych kolorów, z których korzystamy najczęściej. Panel składa się z dwóch części. Główna zawiera zestaw domyślnie zdefiniowanych próbek. Możemy nimi swobodnie zarządzać, a korzystanie jest bardzo proste. Wystarczy kliknąć na próbce lewym klawiszem. Aby zdefiniować kolor tła z pomocą próbek, przytrzymujemy dodatkowo klawisz Ctrl. Bez względu na to, z którym narzędziem do pracy z kolorem pracujemy, aktualnie zdefiniowane kolory zawsze mamy dostępne, także dzięki polom na przyborniku. Warto też zwrócić uwagę, że kolor tła w przypadku panelu próbki definiujemy, klikając lewym klawiszem i przytrzymując dodatkowo klawisz Ctrl, a pracując z panelem kolor służy do tego celu klawisz Alt. Kolor pierwszego planu wybieramy tak samo, wystarczy przytrzymać lewy klawisz, a kolor tła definiujemy z pomocą klawisza Alt. Powracamy do próbek. Pierwsza część panelu to predefiniowane próbki, a druga część, zdecydowanie skromniejsza, zawiera te kolory, z których korzystaliśmy ostatnio. Najświeższy kolor umiejscawiany jest z lewej strony. Może popatrzmy, jak to działa. Na przykład z pomocą próbnika kolorów. Klikamy na polu i wybieramy kolor. Bez względu na to, czy korzystamy z próbek, czy nie, kolor i tak zostanie dodany. Może żółty albo nieco ciemniejszy, widzę, że podobny żółcień już mamy w ostatnich próbkach. I zatwierdzamy. Kolor automatycznie zostanie dodany do panelu z próbkami.
Jeśli chodzi o zarządzanie widocznymi tutaj próbkami, to możemy z nimi zrobić praktycznie wszystko. Dodawać, usuwać i zapisywać. Menu panela. I pierwsza część, która rzuca się w oczy, to możliwość pracy także z próbkami z innych palet, np. z kolorami dodatkowymi. W górnej części mamy dostępne opcje, które pozwolą nam zdecydować, w jaki sposób próbki będą wyświetlane. Możemy zdecydować się na przykład na powiększenie miniatur próbek. I najważniejsze opcje, czyli te związane z samym zarządzaniem próbkami. Na przykład polecenie nowa próbka pozwoli nam na bazie ostatnio używanego koloru dodać próbkę do oficjalnej listy. Kolor, jego nazwa. Taka biblioteka próbek nie tylko może być zapisana na naszym dysku, ale także możemy próbki przechowywać w chmurze. Dzięki temu dostęp do naszych kolorów będziemy mogli mieć z poziomu różnych urządzeń i różnych aplikacji. I próbka została dodana. Została dodana także do zestawu próbek dostępnych z poziomu panela próbki. Popatrzmy. Ostatnia próbka to właśnie ta dodana przez nas przed chwilą. Zobaczmy jeszcze krótko na kilka poleceń. Menu panela. Wyzeruj próbki. Zostanie przywrócona domyślna zawartość panela z próbkami, czyli usunięte zostaną na przykład wszystkie próbki dodane przez nas. Zestaw próbek możemy zapisać, ale także otworzyć, czyli wczytać. Nowe próbki możemy dołączyć do istniejących lub aktualne zastąpić nowymi. Wyzerujmy próbki. Photoshop prosi nas o potwierdzenie. OK. Przed usunięciem naszego zestawu możemy go także zapisać. Jeśli wybierzemy tak, to zestaw z próbkami kolorów będziemy mogli zapisać w specjalnym formacie. Zdefiniujemy także nazwę, a domyślnie taki plik z naszą biblioteką zostanie zapisany w tej oto lokalizacji. W przypadku Windowsa będzie to katalog użytkownika, AppData, Roaming, Adobe i Adobe Photoshop, w zależności od wersji, w tym wypadku jest to CC 2015. I próbki zostały wyzerowane. Znowu mamy do dyspozycji domyślny zestaw. Podczas pracy z próbnikiem kolorów pozostała nam do omówienia jeszcze jedna opcja. Powróćmy do niej, ponieważ jest związana właśnie z próbkami. Próbnik kolorów. Wybierzmy dowolny kolor. I do dyspozycji mamy przycisk Dodaj do próbek kolorów. I od tego momentu mechanizm jest nam już znany. Widzieliśmy już tą procedurę. Dostęp do szybkiej edycji umożliwia kliknięcie prawym klawiszem na wybranej próbce, prawy klawisz. Możemy rozpocząć procedurę tworzenia nowej próbki na bazie ostatnio użytego koloru, możemy zmienić nazwę istniejącej próbki lub próbkę po prostu usunąć. Omówiliśmy więc trzy narzędzia Photoshopa służące do definiowania koloru. Myślę, że każdy znajdzie tutaj optymalne rozwiązanie dla siebie. Przejdźmy więc do kolejnego zagadnienia, czyli do omówienia narzędzi korzystających z tak zdefiniowanych kolorów. Do takich głównych narzędzi z pewnością należy narzędzie wiadro z farbą. Jest zgrupowane razem z narzędziem gradient. Aby wybrać wiadro z farbą, należy kliknąć i przytrzymać ikonę narzędzia gradient.
Wiadro z farbą służy do wypełniania różnych obszarów obrazu, a także wypełniania warstw, zaznaczeń czy ścieżek. Jeśli wybraliśmy już kolor, to wystarczy kliknąć lewym klawiszem. I obszar został wypełniony kolorem pierwszego planu. Warto zwrócić uwagę, że do czynienia mamy w tej sytuacji z obszarem jednolitego koloru, czyli białym. To ważne, ponieważ narzędzie wiadro z farbą działa w sposób charakterystyczny. Zaraz zobaczymy dlaczego, przejdźmy do omówienia opcji. Na początek warto zwrócić uwagę, że możemy wypełniać nie tylko kolorem, ale także wzorkiem. Określ źródło dla obszaru wypełnienia. Nas interesuje w tej chwili oczywiście kolor. Kolejna opcja to tryby mieszania. Tryby mieszania dostępne są podczas pracy z wieloma narzędziami Photoshopa. To sposób, w jaki piksele np. jednej warstwy reagują z pikselami innej warstwy. W przypadku narzędzia wiadro z farbą możemy zdefiniować tą interakcję już na etapie wypełniania kolorem. Pozwala to uzyskiwać ciekawe efekty. Kolejna opcja to krycie. Krycie w tym wypadku decyduje, w jakim stopniu wypełniony obszar przykryje elementy leżące pod nim, czyli np. zawartość oryginalnej warstwy. Przejdźmy teraz do jednej z najważniejszych opcji narzędzia wiadro z farbą. Wspomnieliśmy przed chwilą, że narzędzie to pracuje w sposób charakterystyczny i ma to związek właśnie z tolerancją. Tolerancja określa, jak bardzo piksele muszą być podobne do klikniętego piksela, aby zostały wypełnione. Wcześniej wypełnialiśmy narzędziem wiadro z farbą obszar jednolitego koloru, ale popatrzmy, co stanie się, gdy będziemy mieli do czynienia z innym obszarem, np. wypełnionym gradientem. Jeśli klikniemy na takim obszarze, to zostaną wypełnione jedynie te piksele, które mieszczą się w zakresie tolerancji. Nie została wypełniona cała warstwa, ani nawet piksele warstwy, ale kolorem zostały wypełnione tylko te piksele, które były podobne do piksela, który został kliknięty w momencie użycia wiadra z farbą. Dostępny zakres wartości to od 0 do 255. Niska tolerancja powoduje wypełnianie pikseli o wartości kolorów zbliżonych do piksela, który kliknięto. Wysoka tolerancja powoduje wypełnianie pikseli bardziej różniących się kolorem. Przy wartości 0 został wypełniony oczywiście kliknięty przez nas piksel, także kilka pikseli sąsiadujących, ale gdyby nie fakt, że na pasku opcji mamy zaznaczone wygładzanie, wypełnione kolorem zostałyby łącznie 4 piksele. Wybierzmy teraz wartość tolerancji, na przykład 100 i klikamy. Jak widzimy, zdecydowanie większy obszar został wypełniony kolorem. Maksymalna wartość to, jak wspomnieliśmy, 255 i w takim układzie zostałby wypełniony kolorem cały widoczny tutaj prostokąt. Czyli im wyższa wartość tolerancji, tym bardziej mogą się od siebie różnić piksele warstwy, a i tak zostaną wypełnione kolorem narzędzia.
Zostały nam jeszcze trzy opcje. Wygładzanie decyduje o zmiękczeniu krawędzi wypełnienia. Sąsiadujący. Ta opcja decyduje, czy wypełnione kolorem zostaną piksele leżące bezpośrednio przy klikniętym pikselu, czy też znajdujące się w dowolnym innym miejscu. Popatrzmy, jak to działa. Może zmieńmy tolerancję na 0 lub 1 i kliknijmy, aby ponownie wypełnić obszar. Przy zaznaczonej domyślnie opcji sąsiadujący zostanie wypełniony obszar kliknięty oraz piksele, które znajdują się bezpośrednio w pobliżu niego. Natomiast jeśli wyłączymy opcję sąsiadujący, kliknijmy, aby ponownie zastosować wypełnienie. Teraz program wyszuka wszystkie piksele warstwy, które są podobne do klikniętego, nie tylko te, które bezpośrednio z nim sąsiadują. Pozostała nam ostatnia opcja, może przywrócę domyślne wartości dla tolerancji i ta ostatnia opcja to wszystkie warstwy. Dotychczas wypełniane były piksele wyłącznie aktywnej warstwy. Po zaznaczeniu opcji wszystkie warstwy Photoshop przeanalizuje wszystkie widoczne w projekcie warstwy i dopiero na tej podstawie zostanie utworzone wypełnienie. Oczywiście z uwzględnieniem ustawień takich jak choćby tolerancja. Na warstwie numer 1 znajduje się prostokąt wypełniony odcieniem niebieskiego, różniącym się nieznacznie od błękitu warstwy tła. Przy takich ustawieniach tolerancji został pominięty i ten obszar warstwy trzeciej także został wypełniony kolorem. Odwrotną sytuację mamy natomiast w przypadku warstwy drugiej. A jeśli chcielibyśmy wypełnić obszar warstwy czy zaznaczenia, tak po prostu, bez zastanawiania się nad ustawieniami czy tolerancją, z pomocą przychodzą nam przede wszystkim dwie kombinacje klawiszy. Skrót Alt oraz Backspace wypełnia warstwę kolorem pierwszego planu. Wszystkie piksele warstwy zostały zignorowane i cała warstwa wypełniona została kolorem. Aby wypełnić jedynie część warstwy, możemy skorzystać z dowolnego zaznaczenia. Wtedy wypełniony zostanie jedynie obszar wewnątrz zaznaczenia. I druga kombinacja klawiszy Ctrl plus Backspace. W tej sytuacji warstwa zostanie wypełniona kolorem tła. I to pierwsze zastosowanie dla koloru tła. Powiemy sobie w dalszej części o jeszcze kilku. Podobne zastosowanie, ale z większą liczbą opcji oferuje narzędzie Wypełnij, które znajdziemy w menu Edycja. Edycja, Wypełnij. Kombinacja klawiszy Shift plus F5. Lista zawartość pozwoli nam zdecydować, czy do wypełnienia danego obszaru chcemy użyć koloru pierwszego planu, koloru tła lub dowolnego innego koloru. W takiej sytuacji do dyspozycji dostaniemy znany nam już próbnik kolorów. Możemy wybrać kolor. A z dodatkowych opcji widzimy jeszcze możliwość wyboru trybu mieszania, możemy także zdecydować o kryciu. Utrzymaj przezroczystość pozwoli ochronić przezroczyste obszary warstwy przed wypełnieniem. OK.
I w naszym wypadku cała warstwa została wypełniona zdefiniowanym kolorem. Powróćmy jeszcze na moment do narzędzia wiadro z farbą. Narzędzie to jest, jak już wiemy, specyficznym narzędziem i nadaje się do wykorzystania w określonych sytuacjach. Próba kontrolowania wypełniania obszarów podczas pracy ze zdjęciami może być bardzo trudna, ponieważ nie jest łatwo przewidzieć, które obszary zostaną wypełnione, dlatego że nie jest łatwo przewidzieć efektów działania parametru tolerancja. Przy okazji, na przykładzie tego zdjęcia zdecydowanie lepiej widać rezultaty działania opcji sąsiadujący. Jest aktualnie odznaczona i jak widzimy w różnych miejscach fotografii pojawił się czerwony kolor wypełnienia. Przy zaznaczonej opcji sąsiadujący wypełnione zostałyby tylko te obszary bezpośrednio przy klikniętym pikselu. I omówiliśmy pierwsze podstawowe narzędzie do wprowadzania koloru do projektów. A kolejnym będzie narzędzie gradient. Jak już zauważyliśmy wcześniej, narzędzie to jest zgrupowane na pasku narzędziowym z narzędziem wiadro z farbą. Gradient to narzędzie, które umożliwia tworzenie przejść kolorystycznych pomiędzy kolorami. Tutaj również możemy rozpocząć pracę od zdefiniowania koloru pierwszego planu oraz koloru tła. I to kolejne, jedne z najważniejszych zastosowań koloru tła. Domyślny typ gradientu, popatrzmy na opcję, to właśnie typ od koloru narzędzia do koloru tła. Samo stosowanie gradientów jest niezwykle proste. Klikając lewym klawiszem ustalamy punkt początkowy. Następnie, nie zwalniając klawisza, definiujemy punkt końcowy, linia pozwala nam podejrzeć, jak rozłożony zostanie gradient. I zwalniamy klawisz. Jeden kolor to kolor pierwszego planu, drugi to kolor tła. Z pomocą znanych nam pól możemy kontrolować kolory tworzące gradient. Modyfikując na przykład kolor tła, wpływamy jednocześnie na kolor w naszym przejściu gradientowym. Gradient i przeciągamy. Ale to dopiero początek. Gradient w Photoshopie to potężne, ale też intuicyjne narzędzie. Klikając na bieżącej próbce gradientu uzyskamy dostęp do edytora gradientów. Sekcja ustawienia domyślne zawiera kilka predefiniowanych próbek gradientów. W szczególności warto zwrócić uwagę na dwie pierwsze próbki, które mają nieco inny charakter niż pozostałe. Pierwszą już znamy. Wygląd gradientu jest zależny od ustawień koloru narzędzia i koloru tła. Drugą specyficzną próbką jest gradient o nazwie od koloru narzędzia do przezroczystości. Zgodnie z nazwą, początkowym kolorem będzie ten ustawiony przez nas w polu kolor pierwszego planu, czyli właśnie kolor narzędzia, natomiast wartość znacznika krycia dla koloru narzędzia wynosi 0, co daje w praktyce pełną przezroczystość. Kolor narzędzia płynnie przechodzi w przezroczysty obszar.
I to są dwie takie wyróżniające się próbki gradientu. Pozostałe to przykłady różnych możliwych konfiguracji. Wskazując dowolną próbkę, możemy z niej oczywiście skorzystać, ale możemy też zmodyfikować, tworząc na jej bazie nową próbkę. Kolor pozwalają nam zdefiniować znaczniki koloru, czyli trójkąty wraz z podglądem kolorów. Sam kolor definiujemy tradycyjnie z pomocą próbnika kolorów. To samo dotyczy pozostałych znaczników. Znaczniki pełnią też dodatkowe funkcje, ponieważ pozwalają kontrolować sposób przenikania kolorów. Punkt środkowy natomiast to miejsce, w którym kolory gradientu przenikają się w równym stopniu. Punkt ten możemy przemieszczać. Gradient w Photoshopie może składać się z więcej niż dwóch kolorów, co widzimy choćby na próbkach. Kliknięciem dodajemy w wybranym miejscu kolejny znacznik i możemy zdefiniować w razie potrzeby jego kolor. Praca z gradientami jest niebywale intuicyjna, a tworzenie i edycja gradientów jest naprawdę prosta. Kolor, położenie znacznika, dodanie kolejnego nie powinno nikomu sprawić problemu. Aby usunąć znacznik, należy przytrzymać go lewym klawiszem i przesunąć w górę albo w dół. Próbki pomogą nam także przyjrzeć się, jak skonstruowane są nieco bardziej zaawansowane przejścia gradientowe. Każda próbka ma swoją nazwę. Kolejna opcja gładkość to delikatne zmiękczenie przejścia, rodzaj gradientu. Domyślny to bryła, wiemy już jak wygląda, natomiast szum to zestaw przypadkowo rozmieszczonych kolorów z zakresu, który możemy określić przy pomocy widocznych w dolnej części okna suwaków. W momencie, gdy zmodyfikujemy dowolny parametr domyślnej próbki, będziemy mieli do czynienia z nowym gradientem, który możemy dodać do zestawu próbek pod nową nazwą. Nowy. Próbkami gradientów możemy swobodnie zarządzać, podobnie jak w przypadku próbek kolorów. Zapisywać, wczytywać np. pobrane z internetu zestawy. W menu panela znajdziemy opcje związane z wyświetlaniem próbek gradientów, a także dodatkowe zestawy próbek. Powróćmy do opcji. Z prawej strony pola z aktualną próbką znajdziemy kluczowe dla gradientów opcje. Kluczowe, ponieważ decydują o wpływie punktu początkowego i końcowego na wygląd gradientu. Gradient domyślny to gradient liniowy. Odcienie koloru umieszczane są wzdłuż linii prostej. Kolejny to gradient radialny. Odcienie umieszczane są w kole. Następny gradient to skośny, a właściwie kątowy. Odcienie koloru są umieszczane wokół punktu początkowego, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Gradient lustrzany to gradient liniowy, ale odbity po obu stronach punktu początkowego. Tak na marginesie podczas przeciągania narzędziem warto wypróbować dodatkowo klawisz Shift.
A ostatni gradient to gradient romboidalny. Tworzy takie charakterystyczne cienie od punktu środkowego do zewnętrznych rogów wzoru właśnie w kształcie rombu. Pozostałe opcje na pasku odpowiadają za tryby mieszania, przezroczystość, czyli krycie. Kolory gradientu możemy także zamienić miejscami, a roztrząsanie odpowiada za gładsze przejścia pomiędzy kolorami i ostatnia opcja przezroczystość pozwala wykorzystywać maski przezroczystości. Omówiliśmy narzędzia Photoshopa, które pozwalają wybierać kolory. Aczkolwiek narzędzia wiadro z farbą oraz gradient pozwalają nie tylko wybrać, ale także od razu zastosować kolor w dokumencie. Jakie jeszcze narzędzia wykorzystują zdefiniowane przez nas kolory? Najważniejsze z nich to narzędzie pędzel. Omówimy je dokładniej w odrębnym filmie. I pracujące na podobnej zasadzie narzędzie ołówek. Jaka jest różnica między nimi? Pędzel pozwala uzyskać miękkie krawędzie pociągnięć, ołówek twardsze. Dokładnie tak jak w rzeczywistości. Na pasku narzędziowym znajdziemy także narzędzie pędzel mieszający, który dokładniej symuluje rzeczywisty pędzel. Ale to narzędzia przede wszystkim dla osób utalentowanych plastycznie, wróćmy więc do bardziej uniwersalnych opcji. Mieliśmy zwrócić uwagę na zastosowanie koloru tła. Kilka już poznaliśmy, może jeszcze dwa. Kolor tła dosłownie pełni funkcję koloru tła dokumentu, na przykład podczas operacji kadrowania. Kadrowanie nie tylko pozwala nam przyciąć dokument, czyli zmniejszyć jego wymiary, ale także zwiększyć przestrzeń roboczą. I w takiej sytuacji ten dodatkowy obszar zostanie wypełniony właśnie kolorem tła. I drugie ważne zastosowanie. Kolor tła zostanie użyty także podczas pracy z narzędziem gumka. Stanie się to jednak w ściśle określonych sytuacjach, a dokładniej mówiąc, gdy pracujemy z zablokowaną warstwą tła lub gdy na danej warstwie zablokujemy przezroczystość. Teraz w miejscu przeciągnięcia narzędziem ukaże nam się kolor tła. W innych sytuacjach podczas pracy z narzędziem gumka ten wytarty obszar będzie przezroczysty. I przejdźmy do ostatniego zagadnienia. Przyjrzymy się sposobom pobierania koloru bezpośrednio z już istniejących pikseli, czyli z różnych grafik lub zdjęć. Głównym narzędziem Photoshopa do pobierania, czyli próbkowania koloru jest narzędzie kroplomierz. Na pasku znajdziemy także podobne narzędzie próbkowanie kolorów. Ikona narzędzia wskazuje na pewne pokrewieństwo, ale to narzędzie służy do mierzenia wartości koloru w kilku punktach obrazu jednocześnie i jest związane z korektą koloru. Natomiast kroplomierz pomoże nam zdefiniować i kolor narzędzia, i kolor tła. Aby ustawić kolor pierwszego planu, czyli kolor narzędzia, wystarczy kliknąć lewym klawiszem w wybranym miejscu obrazu. I kolor narzędzia został zmieniony zgodnie z naszym wyborem. Klikamy i próbkujemy. Aby ustawić kolor tła, przytrzymujemy dodatkowo klawisz Alt. Alt i klikamy lewym klawiszem na obrazie. Gotowe.
Dostępne mamy trzy opcje charakterystyczne dla tego narzędzia. Bardzo ważny jest rozmiar próbki. To oczywiście zależy od konkretnych zastosowań, ale w większości wypadków warto zmienić domyślne ustawienie. Na przykład próbka 3 na 3 piksele lub 5 na 5. Próbka punktowa oznacza, że pobrany zostanie kolor jednego klikniętego narzędziem piksela. Zwiększenie rozmiaru próbki sprawi, tak jak w tej chwili, sprawi, że Photoshop uśredni kolor z pobranego obszaru o zdefiniowanym rozmiarze. Jeden piksel w wielu wypadkach nie reprezentuje dobrze fragmentu obszaru, dlatego warto wybierać inne rozmiary próbek, choć tak jak wspomnieliśmy, zależy to od konkretnej sytuacji. Większe próbki sprawdzą się np. Podczas pracy ze zdjęciami, czy to przy retuszu, czy domalowywaniu fragmentów. Kolejna opcja to tryb próbkowania kroplomierza. Myślę, że nazwy trybów nie wymagają wyjaśnień. Oprócz samego położenia warstw poszczególne opcje będą istotne, gdy warstwy mają inne krycie niż 100% lub gdy pracujemy z warstwami dopasowania, które potrafią wpłynąć na wygląd samej warstwy. Dzięki różnym trybom możemy próbkować faktyczny kolor pikseli, niezmieniony choćby właśnie przez zmianę stopnia krycia warstwy. I ostatnia opcja to pierścień próbkowania. Pierścień ułatwia podgląd aktualnie próbkowanego koloru oraz umożliwia porównanie go z bieżącym kolorem narzędzia. Wygodne i pomocne, ale w razie potrzeby możemy odznaczyć. Pierścień może niekiedy przeszkadzać, np. przesłaniając część obrazu. I jeszcze jedno narzędzie służące do pobierania koloru to próbnik kolorów HD. Narzędzie dostępne jest z poziomu kombinacji klawiszy i nie jest dostępne podczas pracy z każdym narzędziem, a jedynie w takich sytuacjach, gdy kolor faktycznie może nam się przydać. Na przykład taki próbnik nie jest dostępny, gdy tworzymy zaznaczenia. Shift, Alt plus prawy klawisz. Pasek pozwala wybrać kolor, pole z lewej, odcień. Posługiwanie się narzędziem wymaga nieco wprawy, warto pamiętać, że nie należy zwalniać prawego klawisza przed zdefiniowaniem koloru. Dlatego ważną rolę pełni klawisz spacji, dzięki któremu zablokujemy kolor, np. Podczas przemieszczania się pomiędzy paskiem koloru a polem z odcieniem. W opcjach Photoshopa możemy zmienić domyślny wygląd próbnika HUD. I na tym zakończymy omawianie narzędzi do pracy z kolorem w Photoshopie. Są intuicyjne, ale też potężne, dlatego poznanie wszystkich opcji może zająć trochę czasu.